Witajcie kochani, dzień dobry, dzień dobry. Zobaczymy, cóż tu powinniście usłyszeć od kart właśnie teraz. Karty pokażcie proszę, co moi widzowie powinni usłyszeć. Co moi widzowie powinni usłyszeć właśnie teraz. Karty pokażcie proszę, co moi widzowie powinni usłyszeć właśnie teraz. I już patrzymy, co powinniście usłyszeć właśnie teraz. Co powinniście usłyszeć. I już mamy tutaj czwórkę buław, świetnie. Królowa buław z asem kielichów i sobie wyjmiemy jeszcze jedną, karta śmierci. No i bardzo pięknie mi się tutaj pokazuje w kartach, kochani. Przede wszystkim nowy początek, nowe możliwości. Kończy się jakiś trudny, bolesny etap i jakby no, ten koniec jest nieuchronny i nie próbujcie w żaden sposób tego końca zablokować, bo widocznie właśnie tak ma być, tak? Pozwolić sobie, żeby wejść w ten nowy etap w życiu, który przyniesie Wam jakieś tutaj zwieńczenie, radość, zadowolenie, spełnienie, tak? Karty podpowiadają, żeby przede wszystkim teraz działać konkretnie i zdecydowanie, wykazać się tutaj przede wszystkim ambicją i, że tak powiem, iść po swoje, realizować swoje cele, swoje plany, swoje marzenia. Fajna energia na rozwój, fajna energia na działanie. Nie bójcie się tego, pomimo to, że tu się pokazuje nam w kartach ta karta śmierci, to jest taka karta często mówiąca o ogromnej transformacji, tak? Przechodzimy ze starego w nowe, no być może ten początek nie będzie łatwy, ale przy swoim zaangażowaniu, przy swoim jakimś takim konkretnym podejściu jesteście w stanie sobie ze wszystkim świetnie poradzić i tego Wam życzę z całego serducha, kochani. Dbajcie o siebie, dbajcie o swój rozwój, o to, by nie stać przede wszystkim w miejscu i pamiętajcie, że zmiany są dobre, tak? Zmiany w życiu są potrzebne, zmiany w życiu są nieuniknione i właśnie przy tej karcie śmierci wchodzicie w taki etap zmiany. Coś się kończy, by coś mogło się zacząć, tak? Tak jak powiedziałam, być może nie będzie to takie od razu łatwe, natomiast przy konkretnym, zdecydowanym podejściu jesteście w stanie sobie z tym świetnie poradzić i macie tutaj zwieńczenie jakichś celów, harmonii. Słuchajcie, to może być na przykład kwestia zmiany pracy na przykład, tak? Bo mamy tutaj buławy, często nam mówią o działaniu. Coś się kończy po to, by pojawił się jakiś nowy etap w życiu, a z kielichów daje nam jakby taki lepszy etap w życiu, nowy początek, zmiany na lepsze idą, więc nie bać się tych zmian, tak? Wszystkiego dobrego, niech się Wam darzy wszystko, co najlepsze. Ściskam, tarocistka Olimpia.